O, o, o! Yy, osobiście chciałabym przeprosić jeśli będę mówić dość chaotycznie albo nieskładnie To wygląda jakby było to nagrane. Jest nadal temat wrażliwy i nigdy nie sądziłam, że będę musieć o nim mówić publicznie, o dlatego też jest to dla mnie dość trudne. Yy, zacznę od tego, że yy, zaczęłam prowadzić kanał w kwietniu ubiegłego roku od samego początku towarzyszył mi w tym Rafał, on zajmował się zapleczem technicznym, pomagał mi w rozwiązywaniu jakichkolwiek problemów. problemów to, e, jest Max. E, oraz, w, to jest Max. Overlaya. Siema. Siema. Hmm. Siema. Hey. Oni wspólne oglądanie tam, tutaj mają. Jak mówiłam, że oni Ale tam jest za głośno, tam jest za dużo tym, osób. Kanał wygląda. E, oraz wielokrotnie mu dziękowałam zarówno na transmisji jak i po niej. E, był też moderatorem mojego kanału przez bardzo długi czas. Z to jest najgłośniej jak się da, nie da się głośniej. Ja zaczęłam nabierać doświadczenia, zaczęłam się uczyć coraz więcej nowych rzeczy oraz moje umiejętności techniczne coraz bardziej zbliżały się do poziomu jego umiejętności i właśnie wtedy zaczęły się jego oskarżenia wobec mnie. Hmm, zakazał mi zmieniać cokolwiek overlayu, bo traktował to jako brak szacunku do jego pracy yy, oraz yy, każda moja zmiana była zmianą na gorsze yy, oraz zaczął yy, robić mi coraz częściej afery o to, że sama rozwiązuje swoje problemy. Yy, yy, umniejszał moje. Jest właśnie to i, około yy, wszystko yy, nie wiem, że. Yy. Yy. Co? Tak krótko, że nie złożyłem. ...jakieś sukcesy na Twitchu. Często mówił, że to właśnie jemu zawdzięczam wszystko, co mam, że nie poradziłabym sobie nigdy sama bez niego. I doszło do momentu, w którym zaczął mi Ej, mój ale mój to jest toksyczne. ...co mam robić, a czego nie mam robić na streamie. Niejednokrotnie nazwał mnie patusiarą wtedy, kiedy zrobiłam coś na przykład głupiego, co było totalną pierdołą na streamie. Często było tak, że rozkazywał mi coś robić, e, albo e, straszył mnie banem wtedy, gdy odmawiałam mu tego. E, Doszło do takich absurdalnych sytuacji, jak na przykład robienie mi wyrzutów o to, że sama zmieniłam e, kategorię streama, czy sama zmieniłam muzykę na streamie, czy jego tytuł. E, Wiecznie mówił o wynikach. Powtarzał, że na Twitchu bez wyników jestem nikim, że y, robi to ze względu na moje dobro. Mimo to, że powtarzałam mu, że nie chcę, żeby mnie szantażował i już wtedy zaczynałam się go bać. On bardzo to bogatylizował i cały czas twierdził, że mam jakieś urojenia. Um. Miał do mnie bardzo dużo razy pretensje o to, że jestem samodzielna, że jestem niezależna. Jak tylko rozwiązałam jakiś problem sama, traktował to jako odbieranie mu czegoś, jako odbieranie mu jego roli na streamie. I coraz bardziej czułam od niego wrogość i czułam, że. Ale pojebany tak gościu. Stałam się jego manekinem wydmuszką samej siebie. I wtedy też przyszedł czas, w którym przez to stałam się tak naprawdę, przestałam być sobą na streamach, przestałam czuć się na nich jak ja. I ten konflikt eskalował na skalę publiczną, czyli tak naprawdę między mną, Rafałem a Wizami na początku grudnia. 1 grudnia Rafał zrezygnował z roli administratora i moderatora i zaczął wypisywać do moich widzów różne rzeczy. 1 grudnia już to zaczął robić. Um, jak pozyskałam partnerstwo, zanim pozyskałam partnerstwo i zanim tak naprawdę miałam jakieś duże wzrosty, e, zarzucał mi to, że, e, że zmieniłam się pod wpływem jakiejś popularności, mimo tego, że. W listopadzie już jej zarzucał zmianę. E, już wtedy e, przewidziałam w jakiś sposób to, że jego wieczną kartą przetargową była pomoc mi przy streamowaniu. E, na początku grudnia, jak już wcześniej wspomniałam, zrezygnował z roli administratora na Discordzie. E, podczas mojego pierwszego streamu, jako partner, mimo tego, że. Bardzo podziękowałam mu za to co zrobił. Był w stanie dla mojego kanału, był w stanie jeszcze jako moderator Twitchowy usunąć wszystkie zakazane słowa oraz zaczął prowokować czat do tego, żeby, żeby ich używali, żeby spowodować u mnie bana. Stworzył taki prawda o pewnej streamerce, na którego zapraszam moich widzów. Przysiadywał często na styku. Ja pierdolę na parku, jaki tak, psychol. ogłaszał potencjalne klipy, które mogły spowodować spowodać u mnie bana. Rafała jest z nami wkurana, co że pisałem na fake, powiedziałeś, że no nie grafik, ja wiedział, że to nie mnie tutaj powiedziałem, że kupuję jakieś, bo to już że ona ma fake konta, to jak nie jest to już trzy razy napisał, że jest mu i można cię e, ufać. Nie Tak, drugie e, konto Rafała klip z daje się wtedy udopisie, nie udopis, tylko że to jest. na jest moich danych osobowych. Rafał założył fake konto, przez które upublicznił moje imię, nazwisko oraz miejsce zamieszkania. Podszywał się też pod mojego znajomego, na którego już na offstreamie zrzucił wszelkie moje oskarżenia. Ja pierdolę. Nie będę z streamera screen, bo przylecą. I do stworzenia tego fake konta przyznał się dopiero po kilku tygodniach. Sabotował niejednokrotnie stream, kupował boty po to, żeby spowodować kolejny ban, prowokował publiczne kłótnie. Yy, usuwał sam swoje wiadomości na Discordzie, po czym mu oskarżał, o to bezpodstawnie. Jestem otwarty na dyskusję, nie mogę nie pytać moderacji niszej, czy nie usunął, wiadomość została usunięta. sobie zobaczyć, czy ta wiadomość dalej widzi, napisałem o 7.26. Kurwa, no nie dziwię się, że go usuwałem wszędzie. A, pierdolę. Jak ten koleś jest głupi?! Że on jej robi takie rzeczy i, i zaczyna i, kręcić dramę. I udowodniłam mu, mój moderator udowodnił mu to, że. Ona nawet go nie atakuje, ona w tylko w stanie pokazuje w stanie te screeny. Nie dalej trzymać się swojej wersji. Ona nic nie mówi na niego. Te screeny mówią same przed siebie. ja się naprawdę się spodziewałem, że ona będzie po nim jechać cokolwiek, ale nic nie mówi. Ona tylko pokazuje te screeny i tyle. Jak chłop może w sensie. Jak to kurwa. Jak trzeba być kupim? Ja pierdzielę. Żeby jeszcze dramę, aferę z tego kręcić. Przecież mógł odejść i tyle zostawić to w cholerę, Nic by się nie stało. Czy on nie wie, że on, siebie, że on sobie zrujnował w polskim internecie teraz całkowicie wszystko? Czy on nie wie, że on się usunął z polskiego internetu, że Jani nic nie zrobił, jeszcze bardziej ją wybił tym? Tak naprawdę? Ona tylko na tym zyska? A siebie usunął z internetu? I moment przełomowy nastąpił w połowie grudnia, kiedy to Rafał e, przy mnie i przy kilkunastu innych osobach na rozmowie Discordowej e, po prostu wylał wszystkie swoje żale dotyczące mnie i oskarżenia. E, ja wtedy byłam e, już w stanie tak naprawdę załamania. E, Mam kopię tej rozmowy, ale słucha mi się ją naprawdę bardzo. Słucha mi się jej naprawdę bardzo ciężko. Dobra, Ręka, że dobra weź prywatne, prywatne dobra. rzeczy na forum publicznym. Prywatne rzeczy. 5 osób pewnie to teraz nagrywa. Kurwa, zniszczyłeś mnie, ja nie rozmawiałeś nagrywam. Tego. Ja, ja nagrywam się ciebie wszystko. boję. Gonik, napisz mi na piwa. Napisz mi na priwa, mi na privato, co piszesz. Jasne, no ona pokazuje malutkie fragmenty wycięte z kontekstu, ale te wiadomości mówią same za siebie. Nie zwracasz się tak do drugiej osoby. Nie zwracasz się tak do drugiej osoby, nawet do obcej osoby, a tym bardziej do osoby bliskiej twojemu sercu, tym bardziej kurwa do swojej dziewczyny. Nie zwracasz się w ten sposób. Nie mówisz tak do innych po prostu. Nie do końca jest tak, jak przedstawiałem, mimo że sam w to wierzyłem. Czyli on się przyznaje do tego, że on sobie coś wymyślił, i on zaczyna tłumaczyć się, że to nie miał tego na myśli, że miał jakiś stres, że miał trudny okres. I że to wcale tak nie było, i teraz ponownie na nią napierdala. Czyli było ok, budowali coś, zaczęło jej wychodzić, on złapał po prostu psycha mu siadła, bo się zaczął bać, że od niego ucieknie, zaraz nie będzie potrzebny i w ogóle jej się nie przyda. Zaczął być toksyczny wobec niej, żeby się upewnić, że ona jest uzależniona od niego. Jak ona mu udowodniła, że nie jest uzależniona od niego, to on wtedy zaczął ją napierdzielać. Doszedł do momentu po prostu, do momentu takiego. Ee, wiecie, do momentu takiego. No wiecie, no, a, kumacie o co mi chodzi. Po czym zdecydował, ej, za dużo, przesadziłem mordo, po czym się wycofał, chciał wrócić, dostał tego zamknięte drzwi, że siema, nie ma już dla ciebie powrotu i znowu napierdala. O takich osobach, o takich osobach jak on, to się słyszy tylko, że ktoś, że takie osoby istnieją, że, że ktoś może się tak zachować, że niektórzy ludzie się tak zachowują, ale nigdy się, kurwa, ich nie spotyka. Tutaj proszę bardzo, ja pierdolę. Kurwa, jakie to jest obrzydliwa. Jaka to jest szkoda psychiczna dla niej, ale jej uczuję strasznie. Ona pokazuje te wszystkie, wszystkie... Nie. Nie, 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 w sensie... Po, po, później ci pokażę, bo to leci filmik, ona puściła filmik na streamie, wiesz, i lecą screeny i wszystko. Generalnie no, strasznie jest toksyczny, okropnie toksyczne, mówienie jej, że bez niej jest nikim i tak dalej, wiesz, takie totalne napierdalanie w nią cały czas ze wszystkim. A później, później, on, później on pisze, że to wszystko, to co mówi, to jest nieprawda, i że mu siadła psycha czy coś, i ponownie to robi. I ponownie. I likował jej adres, likował jej dane osobowe, likował. zamawiał jej boty na streama, żeby jej upierdolić streama, i się przyznawał do tego normalnie. Normalnie się do tego przyznawał innym znajomym. No bo tak jak, to, tak, jak on to przedstawił, to tego, ale to, ale to było wiesz, ale to też było na zasadzie, że okej, okay, okej, okay. tak jak to wygląda, to wygląda źle dla niej, co nie, ale nie ma co się wypowiadać, bo nie, mam, nie znamy drugiej strony. A teraz, jak druga strona się pokazała, to się okazało, że ich kurwa, nie wiedziałem, że aż tak będzie źle. Spodziewałem się, że ta sprawa jest cięższa i bardziej skomplikowana, ale. Jeszcze dodatkowo teraz, że zgadujesz, że wszyscy, wszyscy tego, że niektórzy napierdzielali dużo mocniej na zasadzie, wieszali psy i tak dalej, bez zahamowania, Ja pierdziel. Co to za to? Nie wiem, czy mikrofon ciebie łapie w jakiś, poczekaj, jeżeli tego, to ja zmniejszę threshold. Już teraz będziecie łapać. Nie, ja tylko mówiłam, że jeżeli nie potrafisz ogarnąć... Przepraszam cię bardzo, za wszystko że się wydarzyło, bardzo do się zrobić. Sprawę... Prywatnie to, to się nie jest związku, bo to wtedy ten no, związek nie powinien być publiczny i tyle. Może być częścią publiczną, że wiesz. I patrzcie, on jej tutaj tak. kurwa nawet przeprasza ją za to wszystko, co zrobił. Ona akceptuje te przeprosiny i obiecuje jej, że nigdy tego nie zrobi. E, wiele osób pisało mi, że to jest toksyczna relacja, Coś? i z perspektywy mhm. czasu wiem, że doświadczyłam wtedy syndromu sztokholmskiego, bo mimo wszystko byłam w stanie wybaczyć rzeczy których teraz nie wybaczyłabym mu nigdy. E, po tej e, niesławnej rozmowie, e, Rafał 23 grudnia opuścił Discorda i e, już, e, już jako zwykły użytkownik bez jakiejkolwiek rangi, e, oraz około połowy, początku grudnia stracił też moderatora na Twitchu. E, Tutaj dochodzimy do momentu, w którym dowiedziałam się o randki w ciemno Jak już wspomniałam, Rafał opuścił Discorda z dniem 23 grudnia Sama randka w ciemno była ogłoszona 24 grudnia Wtedy już nie byłam z Rafałem Także od razu tutaj utnę wszelkie spekulacje W momencie nawet dowiedzenia się, ale też przede wszystkim zgłoszenia do randki w ciemno nie byłam już w związku. O samej rące w ciemno dowiedziałam się 29 grudnia najprawdopodobniej, bo wtedy też pochodzi moja rozmowa z widzem, który przedstawił mi jej szczegóły. E, po tym jak się rozstaliśmy, Rafał e, poprosił mnie o to, żeby, e, żebyśmy utrzymali kontakt przyjacielski, bo to w jakiś sposób będzie e, mu pomogło pogodzić się z tym, że już nie jesteśmy razem. E, ja, jak już mówiłam, pod wpływem towarzyszącego mi syndromu sztokholmskiego zgodziłam się na to, mimo to, że zdawałam sobie sprawy ze wszystkich rzeczy, którymi mi zrobił. I dopiero po jakimś czasie, po wielu rozmowach ze znajomymi oraz z bliskimi osobami, zrozumiałam i doszłam też do wniosku, że tak... Po prostu to nie może wyglądać i że tak musi się całkowicie już to. odciąć od tej relacji. które jest zaprezentowane na Twitterze są z okresu prostego, nie wiem, przed kompletnym odcięciem kontaktu. Najbardziej kontrowersyjny z nich jest zupełnie wyróżniony z kontekstu. Często przypominam sobie moim istnieniu wtedy, gdy miałem dobre wyniki, próbowałem wtedy za moim pośrednim snem dołączyć na serwer Rasta. On pisał kurwa chyba do mnie też. Oplułem go, ale chyba pisał. Czyli jego odbolała dupa to, że ona jej się udaje, a jemu nie. Bardziej chodzi o to, wydaje mi się, że chodzi o to, że oni razem pracowali na jej sukces, a jak ona odniosła ten sukces, on dostał pierdolca, yy, że ona go wyrzuci po prostu właśnie, i że nie będzie jej do niczego yy, potrzebny yy, i zaczął właśnie z ją sabotować obsesyjnie szukać mm. jakiegokolwiek kontaktu ze mną. E, zaczął pisać do moderatorów streamerów oraz do samych streamerów, jeśli tylko mieli oni odblokowane wiadomości. E, do ciebie Janek dalej pisał. dalej tworzył fake mm. konta, e, na których e, między innymi pisał mi właśnie o tym, dlaczego wykorzystałam swojego chłopaka. Um, um, to, mnie straszy straszy Kilka ci później, kurwa. Złożył, złożył mi taką wizytę, mimo tego, że mówiłam mu, że sobie tego nie życzę. Próbował zainicjować po prostu za pomocą moich znajomych, a to nawet spoko. Hmm. Zaczął pisać do znajomych, którzy nawet nie wiedzieli o tym, że streamuje i którzy nie byli w żaden sposób zaangażowani w tą całą sprawę. E, cały czas był na moich streamach. E, widziałam to pod tym. Już podnoszę granicę, tak, tak, tak. Na przykład e, podczas trwania eventu Diablesa na Dzień Kobiet, albo w sytuacji, gdy mój znajomy napisał do mnie na Steamie i wiadomość pojawiła się na transmisji. Rafał również zaczął mi wysyłać wiadomości w tym samym momencie za pośrednictwem Steama. Potrafił nawet stworzyć fake konto tylko po to, żeby napisać coś złośliwego o mnie albo o diablesie. I to wszystko działo się od grudnia i trwa tak naprawdę do dnia dzisiejszego. Po tym jak dostałam bana, Rafał przypadkowo w ten sam dzień opublikował zarzuty wobec mnie na Twitterze, zarzuty, które stały się powodem fali hejtu i krytyki na mój temat. Mimo Czy to nie tego, jest już prześladowanie? naprawdę nie Wy... się o Jestem praktycznie hejtu, przekonany, że w sądzie... Artystowem. To wszystko, co eee, pokazuję jest wystarczające. Bardzo poważnie zastanawiałam się nad tym, żeby. Myślę, że to jak nawet, najbardziej jest wystarczające w sądzie, żeby pokazać. Się tak osamotniona i bezsilna jak wtedy. Jednak postanowiłam zawalczyć, nawet jeśli miałaby to być moja ostatnia walka o coś, co kocham. Więc z dniem dzisiejszym rozpoczynam zupełnie nowy etap. Nie tylko. Na moim kanale, ale także w życiu. Dziękuję wszystkim widzom i wszystkim osobom, które nie zwątpiły we mnie i czekały na to wideo przez kilka ostatnich dni. Rafał, chciałeś mnie zniszczyć i wielokrotnie cię to udawało. Najprawdopodobniej nie myślałeś, że uda mi się podnieść po całej ostatniej sytuacji, ale wiesz. Mówią, że człowiek nie jest świadom swoich możliwości, dopóki nie zostanie popchnięty do ostateczności. A ja w tym momencie przestaję być twoją zabawką. Pod ramię, czat. No i pod ramię czat. Kurwa, jaka przejebana sytuacja. Ja pierdzielę strasznie współczuję. W sensie, ja mam nadzieję, że gnój trafi po prostu za kraty za to. Po prostu, mam nadzieję, że pójdzie, że zamiast olać temat i po prostu zamknąć temat i wiecie, olać, że okej, okay, udało się od niego uwolnić, już nic nie może mi zrobić, już tego, żeby pociągnąć temat dalej i go wypierdzielić po prostu za kraty, bo to jest tragedia, naprawdę. To jest Kurwa obrzydliwe w sensie paskudne. To jest naprawdę paskudne. Brak słów. Wiem, że stream dalej trwa, ale nie będę teraz siedział i oglądać streama, co nie. Nie będę, nie będę teraz siedzieć i oglądać i streama, co nie. z sytuacji Witam. Od, od niego. Ja Niezależnie tak. jakby, ja, ja absolutnie nie mam Twitterze żadnej wątpliwości, wątpliwości, że ona tutaj jest po stronie racji, ale też bym chciał zobaczyć, co ona ma do powiedzenia, jakby chciał powiedzieć no. no. Ale to on chyba na Twitterze wszystko wstawił, nie? No, no zaraz pewnie coś napisze, zaraz coś napisze pewnie. Nie no, to jest takie Nie przykre. wydaje mi się. Szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, żeby coś Ale dalej napisał i, i dalej tak w ogóle mówił. Uważacie, że rocka. te screeny z Paypal'a były fejkiem? Że ten, no bo w sensie. Ja próbowałem spejkować tak o. Ja dobra, totalnie, dobra, jak set, goś... to ja ci czekaj, powiem tak. Czekaj, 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 czekaj. Daj mi chwilę. Mhm. Ja rozumiem, że gość jest pierdolonym psychopatą i on nie powinien żyć na wolności, tylko trafić do więzienia. Aczkolwiek nie ma co tutaj w tym momencie serduszkować, bibel tambować i w ogóle, w momencie, jeżeli ta sprawa z podatkami jest prawdą i gość teraz, w tym momencie, kiedy wysyła pieniądze, to on musi odprowadzić podatek, bo to też jest kurę z drugiej strony, jeżeli to, jeżeli, są, jeżeli to nie jest fake. Dobra, a ja chyba będę pierwszą, który to powie głośno. To, że ona mu nie daje kasy na podatki, to jest minimum, które powinna mu zrobić za to. Za, za tę krzywdę psychiczną, bo to jest coś, że czego będzie. się. To jest. Coś, się. przez co będzie się odkopywać przez takiego, kolejne kilkadziesiąt lat. Takiego człowieka hmm. powinno się pakować do psychiatryka, jak nie do więzienia. To jest, jeżeli te skryny są prawdziwe, jeżeli naprawdę tak było, jeżeli naprawdę odpierdalał takie rzeczy. To człowiek, to, to ten człowiek nie powinien chodzić na wolności i nie powinien kurwa nigdy w życiu trafić na żadną inną kobietę. To to nie jest już oddział zamknięty, tylko to jest doxing. To jest już celowe działanie w celu zniszczenia kogoś biznesu, kariery osoby. i osoby. Ja wiem, jest że mówię, nawet No to jest, to nie jest już. Miejscu, tak w sensie on by musiał wykazać niepoczytalność, a jego zachowanie jak najbardziej było zaplanowane i poczytalne. Tylko to, co on no, tak. odwalał, to było znęcanie się psychiczne, ale to nie są żółte papiery. To nie no, są żółte ja się papiery. Tak tej dramy, ale ile tam było tych przelewów? Trzy przelewy, to równie dobrze mogły być przelewy na no ile, ile pieniędzy? W ile pieniędzy mogła mieć osoba, nie wiem. Nie wiem, sobie. no i no, doceniam, ale mała streamerka, dobra, nawet dostaje dużo donatów, czy coś. Ile to mogło być czegoś? Przepraszam, przelewów to było. No, no. Ja ale on wiem, pokazał, że, że co ludzie że... dostawała też nie. Sorry no, macie no no rach, Eee, wszyscy Nex. musicie, musicie wszyscy streamować Mówi te dźwięki z czegoś. Nie, nie wiem, jak on odbije tą pałeczkę, czy jeżeli kiedykolwiek to sam zrobi, go. ale jeżeli te screeny są prawdziwe, to gościu jest skurwysyńskim psychopatą i życie mu jak tego, że nie? Jakby Nexe właśnie odnośnie tego, co mówisz. Ja, ja wiem, to, wiem, że sam czasami mówię o ludziach, że zasługują tylko na bicie szpadlem po twarzy i tak dalej. Ja już ale ja słyszałem jakby grafa, przepraszam. Weź, pomyśl o tym pod tym kątem, że jak chłop jest chory, to może to powinno się poleczyć i jakoś coś zrobić z nim, żeby on przestał taki być. Bo w momencie, kiedy go wożysz do więzienia, czy gdziekolwiek, to on będzie takie całe życie. A może jest dla niego jakaś szansa, żeby go nauczyć, że tak się prostu nie prostu robi. Zawiść I może chłop swykła. będzie mógł do społeczności wrócić za nie wiem, i, i jakiś tam czas i być normalny, nie? No jasne, ale to jest mimo fakt, że się potrzebuje w tym momencie specjalisty i... i... Nie, na pewno potrzebuje Dobra, psychiatry, łotewa, nie w różnicy. Ale jest jedna rzecz. Nie zmienia faktu tak czy siak, że tego człowieka na pewno trzeba odizolować od reszty społeczeństwa. nie, nie, nie zmienia faktu, że zrobił źle, ale myślę, że jak każda osoba, powinien mieć szansę na retribution, ale szansę również, na polepszenie się w życiu. Ale również powinien pójść na powinien, Ale również powinien ponieść konsekwencje swoich czynów. Nie od, na od, na nie pewno. Nie na powinien, pewno. Nie powinno, nie powinien nie powinno, wiesz, tutaj, że tak powiem, lekarz, żeby jego wyleczyć I, z tego, co mu się i... działo. Jak najbardziej wiesz, stream Oczywiście, rip, że chyba. tak, ale. To... Stream rip. Ale za stream padł? No, jej padł. Stream, stream padł, no. No, no. O, za to, że spam o. serc i łączy nie ten. <noise> nie, no, ale myślisz, że go by nie, no, do znie. to by to w Bez konsekwencji e, nie nauczy się chłop. No e, właśnie. Oho, jest, jest. Eee... <noise> ty już jestem. Może ją zaczął dosować ty. Co? No może tak. Nie, może nie, muszę nie Ej, chyba zbagowaliście mi o Beskitu. Co Co mam tu zrobić? <grym <grym a, a to jest leoraz. Slopsik się wysadził. I co? Yy, yy, dobra. Ja jestem jakimś frajerem. <grym> Dobra, jak wiecie co, jak dla mnie no sprawa się już, to się na chwilę obecną zakończyła. No teraz myślę, że po prostu z niej zeszło no, teraz no wiecie nie. okropny bagaż tego, Patrkę że musiała to wszystko...